Państwa serdecznie, dziękuję, dziękuję bardzo za przybycie. Jednocześnie przepraszam za może dość surowe, surowe warunki, no ale, ale muzeum jest w fazie organizacyjnej, także mam nadzieję, że Państwo nie spodziewaliście się tutaj, zwłaszcza będąc w areszcie, w więzieniu, jakichś specjalnych form udogodnienia przebywania tutaj. Będziecie mieli tak naprawdę okazję zobaczyć nie tylko, w jakich warunkach w tej chwili przebywamy, ale w jakich warunkach funkcjonował ten budynek przez swoją historię, przez ponad stuletnią historię. Przypomnę może tylko, że znajdujemy się w budynku, który został oddany do użytku w tysiąc dziewięćset trzecim roku, więc jest jeszcze to budowla carska. Budynek był postawiony celem przetrzymywania tutaj oczywiście z różnych powodów aresztantów, ale między innymi również tych o nastawieniu bardziej patriotycznym. I tu już kłania się taka, że tak powiem, pierwsza historia, bo w trzy lata po oddaniu tego budynku do użytku ma miejsce jakby pierwsza ucieczka z tego, z tego więzienia. Tutaj podam jako ciekawostkę. Akurat chodziło o uwolnienie członków P P S u. Miała ona miejsce w lipcu tysiąc dziewięćset szóstego roku. Za pomocą drabinki, jakby takiej sznurowej, udało się tutaj członkom tej organizacji przedostać do środka, obezwładnić naczelnika strażników, uwolnić swoich, że tak powiem, bojówkarzy P P S u i następnie główną bramą wydostać się na zewnątrz. Ciekawostką jest taką, dodatkową jest to, że dwa miesiące wcześniej teren był wizytowany przez późniejszego marszałka Józefa Piłsudskiego. Wydaje się, że bez jego wiedzy lub też być może był inicjatorem tej akcji, nie mogło się to na pewno odbyć. Kolejna, może taka smutniejsza już historia tego budynku, to jest okres okupacji niemieckiej. Oczywiście okres kolejnego przetrzymywania Polaków bez względu na przyczyny tak naprawdę ich aresztowania, chyba tylko za to, że byli Polakami. Na przełomie czterdziestego czterdziestego pierwszego roku ma tu miejsce kolejna ucieczka, obezwładnienie strażników i możliwości właściwie wydostania się stąd wszystkich więzionych tu Polaków. Niestety część ze strachu pozostała tutaj i wiemy, że ci, co zostali, nie wykorzystali tej szansy, zostali wszyscy rozstrzelani. Kolejna, kolejna sprawa, o której już też wielokrotnie starałem się przypominać. Tutaj miały miejsce wykonywane wyroki śmierci. Mamy dokument potwierdzający, że, że na tym terenie w roku, w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku został na pewno rozstrzelany Stanisław Wojsz, członek podziemia antykomunistycznego. Tutaj była więziona jego siostra tylko za, za to, że miała takiego brata. Według relacji przetrzymywana w jednej tutaj z cel z powieszonymi współwięźniami jako forma tortury. Stąd też, stąd też w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku udało się uciec znanemu, myślę, że w niektórych kręgach wtedy młodocianemu więźniowi politycznemu Alfredowi Markowskiemu. Udało mu się przedostać przez te mury, dojść do Narwi, tam został złapany, skatowany i przeprowadzony z powrotem, a po jego ucieczce, co później zobaczycie, będę starał się w jakiś tam sposób pokazać, mury okalające to więzienie zostały podniesione. To jest taka może pokrótce tylko historia pewnych tutaj rzeczy, które miały miejsce. Ja pozwolę może sobie teraz zaprosić troszeczkę, żebyśmy przeszli. Ja pokażę parę elementów, które staramy się robić, nie mając oczywiście na to funduszy. Jest to praca właściwie wolontariuszy, własnych rąk, ale kilka takich elementów do uzmysłowienia będę chciał Państwu przedstawić. Jeżeli Państwo poproszą i pozwolą, zapraszam tutaj od razu naprzeciwko na wycieczkę. To są trzysiedemioną karcer.